Że będą oszukiwania.
Siema widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcja, to już widzicie brata. On już tu pali tego Maseja, Fergusona.
Ty gracie!
Nie pali?
Odpalisz ty czy nie? I pali.
Ale nóżką wdepasz.
Ty weź bo cię zaraz strzelę.
To czekaj, ja wsiądę, a ty weź tam z tyłu, tam koło tego silnika tam. Ja będę tu próbował go.
Czekaj. Może czekaj, stój, młody, nie. Czekaj, nie pójdzie.
No nie wiem, mi się wydaje, że zaraz...
Poczekaj, bo muszę tu... O! Pasek się zaklinował, nie mógł ruszyć.
Ale zastaw się, bo zobacz. Chwilę pochodzi i gaśnie.
Daj no, daj no.
O, o, o!
O.
Gazu mu, gazu, gazu, gazu mu! Gazu mu. Czekaj. O i zgas, czekaj, jeszcze raz. Tu mu dam tu w palnik. Dam mu w palnik od razu, wyjeżdżam stąd. Palnikiem.
Dobra, daj to młody, bo ty... Ej, header, młody! Jezus Maria.
A, no ja się nauczyłam przecież to w tamtym roku, no. Trochę umiem.
Dobra, daj mi to, ja to będę kosił, bo ja już się boję.
Ja będę kosił.
Daj to młody, nie denerwuj mnie.
Ja będę kosił. Nie, ja pokoszę.
Młody kury żarcie nie mają, daj mnie to. Daj mnie to. Młody, daj mnie to.
Ja to będę kosił.
Give me to. Oddaj.
Ja będę kosił, ty rób tam seno.
A ja nie mam co robić, daj, oddaj. Ty nie możesz jeździć.
Bo cię wmielę. Dobra, masz to. Brat. Koś to. Idę po przyczepę.
Jestem.
Dobrze.
La la la.
Ej, bracie, zauważyłeś, że ja cały czas tą 60, 40 robię?
To weź paseja.
Nie, 40.
Jeszcze mi marudzisz, że cały czas 40 jeździ.
<laughs>
Z tymi bachorami teraz.
O kurde, brat chyba nie będzie zadowolony. Bramę przyhaczyłem. Dobra, może nie będzie widział? Odjeżdżam szybko. O kurde!
Jezu, on tam kombinuje.
W auto prawie wjechałem. To auto mnie zahaczyło.
On tam kombinuje.
Jedzie on, bo ja już mam 800 litrów pana. O kur... Znowu zawał. Przyjechał on? No gdzie na poprzeczniku? No. A ty ten młody co będziesz teraz robił? Od razu zbierasz?
No nie, chyba nie. Ja bym najpierw, nie wiem, może pójdę na gospodarstwie trochę pokosić trawę. Popatrzę, zobaczę.
No jak tam?
Zobaczę, jak tam krówki się mają.
Ty to chyba, że zrobimy kostki, to weź Masaja i do sąsiada i pożycz mu pracę, bo on tam mówił, że gdzieś na wakacje pojechał.
Znowu na wakacje?
Więc możemy tam pożyczyć.
Co on to co tydzień na wakacje jechał? Jedzie, jeździ.
No bo on dzisiaj te, tam do te, na, do, bo on z Holandii i tam do rodziny pojechał.
Aha, no dobra.
Więc młody jedź, weź Masaja, jedź do niego na te, po prasę, to kostki może.
A nie mogę 40. A dobra, bo 40 jest pod tym.
400 z przyczepą.
Nie, no bo ja już przyzwyczaiłem się do tej 40.
Młody...
Ona cały czas 40 robię i...
No. A który to już odcinek jest z tego gospodarstwa? Chyba pierwszy sezon to już jest.
Jak pierwszy sezon.
Pierwszy sezon w gospodarstwie, bo to jest drugie żniwa jakby.
No. No.
Ale widzę, że jęczmienia ładnie sypnie. Bo już mam 1300 litrów.
Mhm. Mhm. To dobrze. Tam sobie podjedziesz, nie? Wykiprujesz.
Ja podjadę spokojnie. A rozrzutnikiem mogę przyjechać też. Już.
Starczy na razie przyczepa.
Tam jedynie sąsiad coś tam mówił, żeby mu ten jęczmień wykosić, abym nie mieli co robić. Tym bizonem to
A, no to najwyżej... Ale to może wykusimy, jak on wróci z tych Holandii. Czy nie?
Nie wiem, bo on tam mówił, że na długo jedzie.
No, widzę, no rower zostawił na środku.
To jedynie w kolejnym odcinku tam. Może tam w kolejnym odcinku może kosimy. Bo my, ja w sumie może mu jeszcze dzisiaj, bo my to tylko jęczmień skosimy.
No.
Tak to więcej nic nie.
No tak, bo pszenicę kiedy w sierpniu chyba kosimy, nie? Gdzie on to prasę ma?
No i jedno pole z pszenicą w lipcu, a to i co kupili to w sierpniu.
A tu ma. Dobra. No.
Ziemniaki we wrześniu.
Jezus, jak ja tam 4... Jo.
Ty też będziemy tam ziemniaki siać, czy nie? Później.
No, by się posadziło.
Ty, a wiesz, gdzie ja bym posadził? Na tym polu, co teraz kosisz ziemniaki później.
No ale później na tym małym to co byś posadził, co ja posiał? No nic.
No też jakąś pszenicę czy coś. Czy tam nawet ten jęczmień.
Takie małe to nieopłacalne.
Mówisz? No dobra.
Akurat takie małe podziemniaczki wziąłem.
No to dobrze.
Tam ci 40 na innym pokosie stoi.
Mhm.
Musiałem wysypać.
Mhm. Ty, bracie, ja ci tu zostawię kamerę. Tu będzie na ciągniku leżeć, bo ja muszę do łazienki tam lecieć do domu.
Mhm.
Bo mnie tam przyciska deczko.
Mhm.
Dobra, no to tu kładę kamerę i tam przyjdę, nie? Niech leży. Jak coś, to tam gadaj z widzami. Dobra, ja tam zaraz przyjdę.
Mhm. Tam widzowie, powiem wam w sekrecie, jak kiedy młody, bo młody nie wie, ale my też tam mamy takiego wujka w Anglii, to on mi powiedział, że na następny sezon w zimę dostaniemy, młody dostanie na urodziny ten, Jezus, nie młody, tylko na święta młody dostaniemy prezent i to będzie prezent chyba jako kumboj, ale nie jestem pewny, albo kumboj, albo przyczepa, więc tam widzowie nic tam nie pisz tam mu, bo tam nie wie o niczym. La la la.
O, braciszku, już wróciłem, tu biorę kamerę.
No git.
Bo mnie tu przycisło, to ci mówię.
Właśnie słyszałem, jak szambo leci.
No.
Bo tu tym rowem leci szambo.
No, bo to my to wszyscy tu ogólnie we wsi w rów pompują. Bo my to, bo wszyscy to, wiecie, przywożą i wylewają jakby z beczki, a my żeśmy tak opatentowali, żeśmy rurę się tam schowali w krzakach i wylatuje.
Dobra, prasuj młody.
No, będę pracował tu. Czekaj, ja zobaczę, ile tu minut. Bo dopiero 14 to jeszcze.
Ty tam młody, jak te wrzucasz te filmiki, to tam przeglądasz cały filmik?
Nie.
A, to dobrze. To dobrze.
A, no to akurat tego przejrzę.
Nie, ale nie przeglądaj, bo tu tam coś jest. Coś powiedziałem.
Co? Za co mówisz?
Nic, nie przeglądaj.
Dobra. Jak wrzucę, to tam zerknę, co tam. Akurat obejrzę cały odcinek. Tak z ciekawości, bo taki fajny ze żniw to akurat poglądam sobie.
Ty, a tamtego żeś nie oglądał.
A tamtego też obejrzę.
Teraz ci się chciało oglądać.
Ty, to jak skosisz, to się zamienimy. Ty będziesz prasował, ja będę zbierał.
A nie wiem, czy będziesz na razie zbierał. Albo może.
No ale to na kupę nawet, na kupkę. Nawet by na kupkę, żeby pozbierać, to by też by było. Weź tam jeszcze te omijaki, no porób tam przy końcu.
Weź zobacz, ile tam Wiem. Weź zobacz, ile w Zetorze jest tego litrów. Na przyczepie za miernikiem.
Ile? Dobra, już. 85%.
Dobra, to zgaś go na razie.
No muszę odjechać. Nie przeszkadza. A czekaj, ile paliwa? Zobacz, ile w Zetorze. Pół baku i no.
Weź Zetora i jedź tam na koniec.
Nie, no na razie prasuję, nie będę brał. Tu widzicie, widzowie, jak się ładnie ubrałem dzisiaj. Koszuleczka, buty niebieskie. Spodnie takie te. Jaja gnioty.
A ja młody zrzuciłem tę moją koszulę.
A zwróciłaś? Mhm. To git.
Tak, bo miałem założoną koszulę na kombajn. Weź młody, podjedź mi tu Zetorem.
No bracie, nie, no nie mam jak.
Bo stoisz obok Zetora.
No tak, ale ja prasuję.
A kto to wyorał tutaj nasze pole tu? Kto to zrobił?
I ja.
Jest. Po co ty to coś tam wyorał?
Żeby było ten, bo tu był taki dziwny za ten. Chciałem, żeby było bardziej tak, wiesz, prosto.
Mhm.
Tu trzeba będzie też zasiać. Ty weź wyjdź i wejdź. O, dobra, no, naprawiłem.
Nie no, trochę tych kostek będzie, ale nie będzie jakoś dużo. Na zimę i tak chyba zabraknie nam.
A gdzie tam? Młody.
Zabraknie. Jestem pewny, że nam zabraknie. Ty no, ale tu jest duże pole tej pszenicy, no to akurat będzie.
Dobra, ja już mam pełną przyczepkę.
Ależ poszedł. Popylił.
Młody, musimy kupić karchera, bo te ciągniki takie brudne się robią.
No, są brudne, już są brudne. Najbardziej to jest 40, nie? Brudno. <laughs> Nią najwięcej robi się.
No.
A ona chyba najwięcej ma przerobione ogólnie godzin nawet. Zobacz, ile ma 30.
Nie wiem, nie jest około 30, no nie wiem, gdzie ona jest.
W stodole gdzieś chyba jest, czy gdzieś. Nie wiem, gdzie ty tam po tych ziemniakach ją zostawiłeś. O, Masej ma dobę przerobioną jedną.
Ja sobie ja którą trochę wysypałem jęczmienia, ale resztę do silosa.
No, wysyp, wysyp. No, dobrze. Dobrze, że im tam parę wysypałeś. One tam niosą jajka, czy nie?
Co?
Niosą jajka kury, czy nie?
A właśnie no nie wiem, muszę sprawdzić.
Dobra, no.
No, były trochę tutaj, prawie że paletę.
O, no to ty, no to sprzedaż będzie. Ty, ile za paletę? Chyba 3 tysiąki?
Nie wiem, zaraz ci powiem. No, w grudniu 2500.
Ty, no to sprzedamy w grudniu.
No tam, ale to tego, wiesz co by potrzebowali?
No.
Takiego tura.
No to sąsiad tam podobnież ma ciągnik brać z turem jakimś.
Młody, zjedziesz mi tu kombajnem?
I ja mam taką fajną rzecz, że to później ci pokażę. No nie zjadę Dragonbane, bo ja to prasuję. No daj mi to skończyć. Dobre?
Mhm.
I nawet dobrze się tym masejkiem robi.
No dobrze.
Dobry ciągnik. A ty to...
Ale i tak jest mój.
No tak, ja to 40. Ja to 40 jest moja.
Ty to tam bardziej lubisz chyba 40 młody.
No, ja lubię 40 i 30. Tym masem to mi się nie widzi robota. Teraz to się może tam... Raz na ruski rok można się przejechać, ale nie, tak to jakbym miał robić, to nie.
Oj, tam młody nie wydziwi. I tak będziesz siano to robił masaję.
Gdzie? 40.
40 z kosiarką tego. Wałek pęknął do 40.
Pójdzie 40, będzie szła.
Ale 40 na nie ma gdzie wałek włożyć.
Ma.
Bo zepsuł się.
Ma. Gdzie ułożyć woły przecież.
Ale zepsute jest.
Już kosiłem w tamtym roku.
No w tamtym roku, ale w tym roku się musiał zepsuć.
Nie zepsuł, ja naprawię, do sąsiada zawiozę. Sąsiad naprawi.
Tak, kosiarką ja będę masę robić. Bo ty przecież oku nie możesz.
Nie! Ja będę.
Ty gdzieś oku nie kłóć się ze starszym.
Dobra, no to ja będę z prasą latał 40.
Czy tą 40 kiedy sprzedam?
Żadnej sprzedaży 40.
I tak ci powiem tyle, że to gospodarstwo jest przypisywane na mnie.
Nie, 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 bo on jest akurat na pół. Gdybyś to wiedział w papierach.
Akurat do czasu, zanim nie będziesz miał 20 lat i będziesz miał papiery, to akurat jest.
No, do czasu. Mam 17 lat.
Ja nie mam co teraz robić.
Mam 17 lat. 3 miesiące do tego. Do 18, więc
Nie byłem 16, ale powiedziałem 20.
wiesz. A od 16 mogę mieć traktor swój, więc 40 i tak jest już na mnie zapisana, więc nie możesz jej sprzedać.
Taki film.
Się zdziwisz. Nie możesz jej sprzedać. To był dziadka ulubiony traktor, więc nie możesz jej sprzedać.
Ale ty nie wiesz, co było pierwsze.
No 30 była pierwsza, no dobra, ale...
Akurat był tylko.
No dobra, no Władimirec jeszcze kiedyś był, no. Ten Władimirec to się rozpadał już. Dziadek go sam sprzedał przecież.
Władimirec nie był jakiś. 30 była w Polsce.
To co było pierwsze? Co? Który, jaki to był pierwszy traktor?
Powiem o dziadku, nie będę mówił.
Jeszcze muszę na pole tak się zawrócić. Bo mam w prasie jeszcze dużo procent. 96 mam. Akurat belka wyjdzie.
Ile minut filmu?
A już patrzę. 24 to jeszcze chwilę tam.
Poczekaj chwilę, bo się.
Co tam? Się tak patrzysz? Brat. Bracie. Bratku. Bratku. Brat chyba umarł. Widzowie.
Młody, bo ja tego. Jest problem.
Jaki?
Ja tego muszę jechać do miasta, bo dzwonili, bo tego. Bo muszę jechać tam papiry jakieś podpisać.
Aha, no to jedź.
No dobra, to młody, to ja lecę. Znaczy idę na piechotę, idę na PKS.
No, to idź, idź.
Drin, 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 drin. Młody, halo.
Co tam? Halo, halo, no.
A ty tego już kończysz tego odcinka?
I no, tu jeszcze porządek zrobię na gospie.
To bądź ze mną, to tu się pożegnamy razem teraz.
Teraz? No dobra.
No to już czekaj. To odgaszę Fergusona. Poza odcinkiem wezmę. A, no to już do ciebie idę.
Znaczy już mnie nie ma, bo ja już daleko pojechałem.
A, no dobra. No to co? Siema, widzowie.